Patriarchat właśnie zapewnia to bezpieczeństwo i zasila, tak? I to jest to, z czym walczą feministki, tak? Ponieważ nie chcą, żeby właśnie patriarchat chronił i opiekował się, ponieważ to jest struktura hierarchiczna, która jednocześnie powoduje, że ustalamy, który z mężczyzn jest najlepszy do jakiej roli i w sposób automatyczny, można powiedzieć, przydzielamy te rzeczy mężczyznom, którzy mają najlepsze predyspozycje do załatwiania danego tematu. I to jest ten kawałek, którego kobiety często właśnie nie rozumieją, że my w sposób naturalny jako mężczyźni rozpoznajemy struktury hierarchiczne oparte na kompetencjach i to pozwala nam osiągać właśnie rezultaty, ponieważ mówimy, ty jesteś najlepszy w tym, więc będziesz nam przewodził, my będziemy podążali za tobą. Kobiety tego tak nie potrafią.
Tak, ale to jest kompletna manipulacja, dlatego że musimy to bardzo jaśnie, jasno wyjaśnić. Dzisiaj patriarchat jest tak naprawdę zrównoważony z patologią.
Jest zdemonizowany.
Jest z patologią kompletną.
Oczywiście, że tak.
Nazwijmy patologię patologią, czyli jeżeli mamy tego, tego gościa, który jest przemocowy, gość, który jest alkoholikiem, który nadużywa substancji, nie daje ochrony swojej kobiecie, nie daje ochrony swoim, swojej rodzinie, to nie jest patriarchat.
Mhm.
To jest absolutna patologia.
Oczywiście. Patriarchat tak naprawdę zajmuje się takimi mężczyznami, bo bardzo często w takich sytuacjach, jak ludzie przychodzili, że tak powiem, okoliczni znajomi, rodzina, ludzie na przykład z wioski, czy prawda, z, z okolicznej przestrzeni socjalnej i na przykład mówili, robisz źle, trzeba to zmienić, tak?